Witam wszystkich serdecznie. Ustawiam minutnik, bo to będzie kilka odcinków poza streamem. No właśnie, z gry, której w sumie dawno nie było. Nawet nie pamiętam za bardzo na czym żeśmy, ale laguje. Ostatnio skończyli, słuchajcie. Chociaż może się troszkę poprawiło. Okej, słuchajcie, wyjdźmy najpierw z domu. Oczywiście przypominam, że na koncie w streamowym jesteśmy Puchonem. Bo na moim własnym takim prywatnym koncie, na którym też już dawno nie grałem, jestem znowuż kurde, ale ladży. Wiecie co, dajcie moment, bo jednak troszkę ladży. Jednak troszkę ladży, więc ustawienia. Nie ten przycisk. Za dużo ostatnio gram w japońskie gry. Ahahaha. Ustawienia to będzie to. Pełnym ekran w pełnym oknie, Nvidia D L S, y, y, raczej tak i to będzie na wydajność nam szło. Kurwa. Na wydaj-, na ultra wydajność nawet, bo mamy mm, opóźnienie raczej niskie nas interesuje. Zwiększenie ostrości w sumie nie. Efekt ziarna. Kalibracja obrazu, głębokie pole, ekran. Zalecana niska, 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 dobra. Powróć. No to zobaczmy, jak będzie teraz. W każdym... O, jest od razu lepiej. Tak jest, o to nam chodziło. Tak powinno być. Ostatnio w ogóle mieli problem z optymalizacją, o ile dobrze pamiętam, bo... Mm, bo któregoś razu jak odpaliłem nie poza streamem na swoim właśnie prywatnym koncie, to się grać nie dało, bo ciało jak cholera. No, więc no. A w koń-, ale widzę, że w końcu coś tam grzebnęli i to poprawili. No i w sumie fajnie. O, nawet drzwi się otwierają, widzicie. Odkryte dolne wielkie schody, czyli to tak, to, to tak tylko powiem, że tu znajduje się y, pokój ślizgonów. W tym konkretnym miejscu. Okej, dobra, lecimy dalej. Ale się teraz... A przed chwilą tak, tak chwaliłem, że się nie tnie, no. Już? Już spokój.
Przynajmniej loadingi są dobre, dobra, chociaż tyle dobrze. Hmm. Kiedyś trzeba zmienić ten komputer. Niech się ten YouTube rozwija. By się przydało, nie? Albo pracę znaleźć normalną, żeby ulepszyć tego kompa, bo czasami właśnie przy takich bardziej wymagających grach, jak mamy teraz Hogwarts Legacy, to widzicie, co się dzieje. Chociaż i tak jest poprawka względem tego, co było kiedyś. Kawałek trzeba iść, mogę. A nie chciało mi się tepać, bo chcę się przejść, bo już dawno nie grałem, więc żeby nie było, że to spędzimy cały ten czas na tylko chodzeniu, ale myślę, że nie, ale czasem, czasem lagnie to i to dość mocno, no właśnie tak jak teraz chociażby. Ale słońce. Uch. Okej. Widzicie, wyszliśmy na dwór i od razu pełno lagów. Ale dobra. Myślę, że przy takich lagach się da grać. Ostatnio to jak wszedłem właśnie na prywatne konto przed tym patchem, który był niedawno, to była animacja poklatkowa dosłownie, że yy, tyk, tyk, że mi skakało, nie? A tutaj idzie, idzie. W ogóle pytanie za milion pięćset sto dziewięćset punktów. Czy to się aby na pewno nagrywa? Tak, aby na pewno się nagrywa, dobra. Żeby nie było, że kurde gadam, a się nic nie dzieje. W ogóle te ciuszki to tak bardziej zimowe, a zauważyłem jedno, że lagi są jak się doładowuje otoczenie. No cóż. Nie pamiętam, jak się tu biegało. Pamiętam, że tu jest czary, tu jest, tu jest celownik. X-em? Nie. Aha, to jest te teleporter, dobra. Że się można tepać. Może, ale lagi czasami. No.
Protego!
To jest Protego. O Boże. A, tak? Tak jest, przytrzymanie. Powoduje, że biegnę. Okej. No to fajnie wiedzieć. Hmm, no właśnie, to jest bardzo dobry czas na przypomnienie sobie, jak się w tę grę grało. W sumie właśnie takie położenie.
W ogóle to piję dzisiaj drugą kawę już. Grzybki. Okej.
A castle. Must have been quite stately in its time.
Mhm. Okej, lecimy dalej. Przy okazji można zbierać, jak to w R P G-ach, takie śmieci. Bo mnie ostatnio, powiem szczerze, że ostatnio dużo też w Genshina gram i mnie Genshin nauczył zbierać śmietki, bo przecież te śmietki są często do upgrade'ów potrzebne, nie? No dobra, przestało się lagować, to chyba nam się zoptymalizowało wszystko w końcu. Czyli po prostu, wiecie, wystart rozruchowy był jaki był. Mhm. Okej, czyli wystarczy, że kliknę i on sam będzie biegł. Spróbujmy pocelować. Okej. No dobra, mamy kamień księżycowy. No dobra, coś tam celujemy, coś tam nam nawet wychodzi. Okej. W sumie ta gra jest piękna nawet na minimalnych. Tak mi się przypomniało. Ta gra jest naprawdę piękna nawet na minimalnych. Chociaż teraz
Hogsmeade, here I come.
te doładowywanie tych tekstur to... Okej. No dobra. Tu są trzy, tu są trzy miotły? Tak, tak jest. Okej, ciemność już jest jasno.
Hello there. Nice to see you.
Aha, nie chce się doładować tekstury.
Hello, Miss Ryan.
Mamy to.
I wanted to thank you again for your help with Rookwood and Harlow the day of the troll attack.
Sirona, please. And I was happy to help. Oh, those two are nothing but trouble.
Trochę męski głos ma.
Glad you and your friend were here when they found you.
I am too. You were speaking to a goblin here that day.
Yes, Lodgok.
No, zdarzają się takie kobiety, gdzie dużo altu mają, bo mają dużo męskich hormonów, tak więc...
He's a friend.
No jest to w sumie... Yy...
It seems as though you were on good terms with him.
Znowu klikłem B zamiast A.
I've known him for years. We met when I was waiting tables here as a student, well before I bought the place.
Przyzwyczajenie się do tego jest naprawdę ciężkie.
He was cordial enough, but we weren't friends then. His mistrust of wizard kind ran deep.
Mówię, za dużo ostatnio w Genshina klikam.
But you're friends now.
We are. I hadn't seen him in years when he came in a few months ago. But <sighs> he recognized me instantly, which is more than I can say for some of my own classmates.
Hmm.
Took them a second to realize I was actually a witch, not a wizard.
Okej.
Not all goblins are like Ranrok and his loyalists. Lodgok is as worried as the rest of us about what's been going on.
In that case, I'd like to talk with him, about Ranrok in particular.
Okej.
Where might I find him?
I assume your interest is to do with the rumors I've heard about Ranrok working with our friend Rookwood.
It is.
If he's not here, you might find him doing business at the Hog's Head.
Jak ktoś pamięta sagę Harry'ego Pottera, to Rookwood był śmierciożercą, więc yy, no,
He's a trusted metal trader. You should mention that we spoke. He can, understandably, be wary of witches and wizards, even ones as young as you.
tradycje rodzinne najwyraźniej każą im być złymi, no.
That said, if you're looking for information on Ranrok to help rein him in, you'll find an ally in Lodgok.
Hmm. Szkoda, że dubbingu w tej grze nie ma. Hmm.
Have you heard what Ranrok and Rookwood are working on together?
Not much more than the fact that they seem to have some sort of uneasy alliance. Friendship between wizards and goblins is rare enough, but between those two, they each want something the other has. I can guarantee it.
Okej.
That said, I fear they're like a two-headed serpent. Both will need to be taken down to stop whatever scheme they've been plotting.
Okej.
You seemed unfazed by Rookwood and Harlow the other day. They don't scare you.
They're bullies, plain and simple.
Hmm.
Never tolerated them in my own life, and certainly won't tolerate them going after my friends.
<laughs> No cóż.
Don't misunderstand me. They're dangerous wizards and shouldn't be trifled with. They should, however, be confronted and reminded, whenever possible, that the rest of us have each other's backs.
No tak. O ile dobrze pamiętam, to nasz... A zresztą o tym za chwilę pomówię.
Thank you, Sirona.
If you find Lodgok, please give him my best.
Okej. Okej, dobra.
I don't know what you've done to make such powerful enemies,
To więc tak, przypominam, że nasz bohater
Revelio.
but please, watch your back.
posługuje się starożytną magią. Oprócz tego możemy... Właśnie, Revelio nam może dobrze posłużyć do poszukiwania jakiejś skrzyni i tak dalej. Oprócz tego mamy, możemy sobie ułożyć zaklęcia. Prawie wszystkie żeśmy w sumie poza niewybaczalnymi, czyli Avada Kedavra, Crucio i Imperio. No Imperio w sumie jest przydatne, szkoda, że nie mamy tych zaklęć. Mm, bo pamiętam, że... Nie, w Insygniach Śmierci w grach się używało Confundo, a nie Imperio. Tak. Czyli zaklęcie Confundus. No Bombarda, co my tu mamy jeszcze? Flipendo i Descendo, Descendo i zaklęcie transformacji.
To zaklęcie by się nam w sumie też przydało pewnie. No ale dobra, mamy jak mamy. Oprócz tego mamy Alohomorę na pierwszym poziomie, tak? Mamy starożytną magię. No to to jest to, co mówiłem, że jest ten bohater ma. I rzut starożytnej magii, dobra, wróć. Okej, fajnie. Jakaś alohomorka gdzieś tu? Nie, to nie. Okej. Ja tak przypominam, że niektóre rzeczy się nie pokrywają z sagą, bo tam gdzieś w którymś momencie jest powiedziane, że nie pamiętam, która to postać się chwaliła, że chodziła do trzech mioteł, jak to była jeszcze jedna miotła, chyba Slughorn.
Revelio.
Ale pewności sobie...
Good to see you outside the castle. You too, Amit.
Ale ręki sobie obciąć nie dam. No. Zamek trzeci poziom. Tam!
Revelio.
Gdzieś tu kiedyś jeszcze karteczki byli. Mhm. Okej, to nie otworzymy, no dobra. Gospoda pod świńskim łbem. Czyli coś, co później ma Aberforth.
Hmm. Welcome to the Hog's Head. Any empty seat is yours.
Okej. W sumie świński łeb wydaje się być zbliżony do opisów książkowych
Can I help you with...
czy filmowych. No w filmie wyglądał świński łeb jednak trochę inaczej, nie?
Hello, Lodgok. Sirona said I might find you here.
She did, did she? Did she send you with news?
No, actually, I wanted to speak with you. It's about Ranrok.
Now I remember. The Three Broomsticks.
Okej.
Day of the troll attack. You're the student he's after.
I am, and I need to know what he and his loyalists are up to so I can stay a step ahead.
Okej.
Let's say I did know. Why should I trust you?
Znowu kliknąłem B.
Sirona trusts me, and she thought our interests may be aligned.
Bo przypominam, że w takich grach jak Persona, właśnie Genshin czy coś, potwierdzenie jest kurwa B.
Hmm. Well, if Sirona trusts you, very well. I may know of something that could help us both. A way to get Ranrok to confide his plans to me.
Oh.
I'm listening.
Years ago, a heinous witch stole a sacred goblin relic. Rumor has it that it now rests in her sarcophagus, in a tomb accessible only by wizard kind.
Okej. Kawa mi się skończyła, czas na soczek.
Ranrock and I had a, a falling out a while back. The relic could well repair the chasm between us.
Hmm. Pewnie dzisiaj trochę ponagrywam i pójdę na spacer. Hmm.
Very well. I'll retrieve the relic if you promise to share Ranrock's plans with me.
Okej.
We will have to trust each other. I, that you will not abscond with the relic, and you, that I'll share what I learn. Gather whatever supplies you may need and meet me near the witch's tomb.
Okej. Czyżby to był grobowiec Morgany?
Mine now, Demiguise.
Demigos? Gdzie, co, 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 gdzie, co, gdzie? Gdzie, co, co, gdzie, co, gdzie, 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 gdzie? Czy ja właśnie wypiłem piwo? Hmm. <laughs> Okej. No. W sumie wiecie co, jakby ta gra była V R-owa, to też by to było niewątpliwie ciekawe. O Boże, tam. Co my tu mamy? Gniazda wyposażenia pełne. Mych. Yy, akcją?
Accio!
Mamy to! Mamy stronę. Nie ma latania bez mojej wiedzy. No. Eee, pewnie zaraz nam się czas antenowy skończy. Dokładnie za dwie minuty. Okej.
I'm ready.
Good. There's no time to lose.
Okej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo słuchajcie. Mogę ewentualnie zaklęcia przez,
What precisely is the relic I'm to retrieve?
A valuable heirloom known as the Helmet of Urtkot.
przezbroić w razie W na jakieś,
The witch considered herself a...
na jakieś bardziej obronne. Co my tu mamy? Arresta Momentum, Glacius i Wingard. Nie, to jest Levioso akurat. Okej. Mm. Wingardium Leviosa mamy założoną. Tu mamy zaklęcia transmutacyjne do...
Okej, tu jest opieka nad zwierzętami i ten Incendio, nie? Confringo mamy założone. Expelliarmus. E, co bym założył za ten, za co bym mógł założyć Expelliarmus? Myślę, że za Arresta Momentum to wcale nie jest zły pomysł. E, Okej.
And purchased the helmet as a trinket.
E,
She cared not what pain she caused the goblins.
hmm.
Goblins believe that the rightful owner of any object is its maker, not its purchaser.
No tak, to wiemy, bo...
Wizard kind see things differently. It's a wonder goblins and wizards have ever been able to work together.
The differences between our kinds are myriad.
They seem to be.
Mhm.
It may surprise you to know that I do not believe those differences always to be insurmountable. It is the reason I find myself traveling with you to this tomb today.
Mhm. Okej. Tam te strzałeczki oznaczają, że tam gdzieś są jacyś przeciwnicy. To tak w ramach przypomnienia. Okej, dobra. Mhm. Słuchajcie, wiecie co? Bo w sumie to niewiele czasu zostało antenowego. Więc myślę, że podsumujmy ten pierwszy odcinek, czyli za wiele to myśmy nawet nie zrobili tak na dobrą sprawę. Ledwie żeśmy sobie przypomnieli, jak wygląda gra. Zmieniliśmy trochę ustawienia po aktualizacji, bo oni wiecznie coś w tych aktualizacjach grzebną jeszcze. No i przeszliśmy troszeczkę, tak dziabnęliśmy troszkę kampanii. Jak wiecie doskonale jest przeskok, bo ja w pewnym momencie nie zapisałem streama, więc jest przeskok fabularnie, właśnie wybiła nasza, właśnie wybiła nasza godzina. Yy, jest przeskok właśnie z tego względu, że nie zapisałem pewnej części streama. To był godzinny stream? Chyba tak, chyba godzinny stream był. No i cóż, to tyle. Żegnam się z wami i do usłyszenia.